Są ludzie, którzy mylą inteligencję z wiedzą. Myślą, że bycie inteligentnym oznacza mieć szybkie odpowiedzi, mówić pięknie, używać trudnych słów. Ale prawdziwa inteligencja to coś zupełnie innego. Prawdziwie inteligentna osoba myśli, zanim coś powie. I co więcej, wybiera, by pewnych rzeczy w ogóle nie mówić, bo wie, że niektóre słowa nie pokazują mądrości, pokazują jedynie próżność, niepewność lub brak przygotowania. A co najciekawsze, najinteligentniejsze osoby, które poznałem w życiu, mówiły mało, a gdy już mówiły, wypowiadały tylko to, co istotne. Wiedziały, że są zdania, które nigdy nie powinny wyjść z ust człowieka, który chce żyć z godnością, szacunkiem i równowagą. Niektóre słowa, choć brzmią zwyczajnie, zdradzają słabość, urażoną dumę albo zamknięty umysł. Aby pokazać ci to w jasny sposób, opowiem prawdziwą historię, którą usłyszałem od starego japońskiego mnicha podczas mojej wędrówki po górach Nagano. Nazywał się Natsuo. Był to drobny mężczyzna, mający już ponad osiemdziesiąt lat, a na jego twarzy widać było lekkość człowieka, który nie musi już niczego nikomu udowadniać. Pewnego dnia zaproszono go na spotkanie miejscowych przedsiębiorców, ludzi wpływowych, pełnych opinii. Wydarzenie zgromadziło liderów, którzy przechwalali się swoimi osiągnięciami, dzielili sukcesami, mówili o pieniądzach, zwycięstwach, strategiach, a nawet subtelnie z siebie żartowali. Wyglądało to jak rywalizacja o to, kto jest najważniejszy. Pośród tego kręgu próżności Natsuo milczał, tylko obserwował. W pewnym momencie jeden z biznesmenów zwrócił się do niego prowokacyjnym tonem. Mistrzu Natsuo, jest pan bardzo cichy. Nie ma pan nic do powiedzenia? Mnich uśmiechnął się, lekko się skłonił i spokojnie odpowiedział. Kiedy stoimy na polu pełnym kwiatów, nie trzeba mówić o pięknie. Wystarczy oddychać. Nastąpiła cisza, bardziej wymowna niż jakiekolwiek przemówienie. Powoli mężczyźni zaczęli milknąć. Jedni ze wstydem, inni zamyśleni. I wtedy wszyscy zrozumieli, czym jest prawdziwa inteligencja. Wiedzieć, kiedy należy milczeć i nigdy nie używać słów do karmienia ego. Ta historia została ze mną do dziś, bo pokazuje, że naprawdę inteligentna osoba nie musi niczego udowadniać słowami. Pozwala, by cisza i mądrość mówiły za nią. A teraz pokażę ci siedem rzeczy, których inteligentny człowiek nigdy nie mówi. Zanim zaczniemy, upewnij się, że kliknąłeś przycisk Lubię to, jeśli jesteś osobą dobrą, która kocha mądrość.
Jeśli chcesz, napisz w komentarzu. Jestem gotów uczyć się coraz więcej. Pierwsza rzecz, której mądra osoba nigdy nie mówi, to numer jeden. Ja już to wiem. To zdanie może wydawać się nieszkodliwe, ale ujawnia jednego z największych wrogów prawdziwej inteligencji – ego zamknięte na naukę. Kiedy ktoś mówi „ja już to wiem”, w rzeczywistości tworzy mur. Zamyka drzwi przed nowymi perspektywami, blokuje możliwość pogłębienia wiedzy i oddala tego, kto być może miał do przekazania coś cennego. Inne spojrzenie, bogate doświadczenie lub szansę na rozwój. A co ciekawe, im częściej ktoś czuje potrzebę podkreślania, że coś już wie, tym bardziej w środku jest niepewny. W mądrości Zen uczymy się, że umysł prawdziwego mędrca jest jak umysł początkującego, zawsze otwarty, ciekawy i gotowy, by uczyć się na nowo tego, co już zna, ale z innej perspektywy. Prawdziwie inteligentna osoba woli wysłuchać jeszcze raz z pokorą, niż przerwać z arogancją. Pamiętam historię, którą opowiadał mistrz Zen o imieniu Koichi. Pewnego razu młody mnich podszedł do niego, prosząc o rady dotyczące medytacji. Zanim mistrz zdążył cokolwiek powiedzieć, młodzieniec zaczął mu przerywać. Ach tak, to ja już wiem. Tę technikę znam. Robię to od dziecka. Koichi zamilkł, spojrzał w ziemię i powoli zaczął zamiatać werandę świątyni. Zaskoczony młody mnich zapytał: Mistrzu, dlaczego mnie pan nie uczy? A stary odparł tylko: nie można napełnić filiżanki, która już się przelewa. Ta metafora stała się słynna, bo dokładnie tak działa arogancki umysł, zbyt pełny, by się uczyć, zbyt pusty, by zrozumieć. Więc jeśli naprawdę chcesz być inteligentny, unikaj słów „ja już to wiem”. Zamiast tego spróbuj słuchać z otwartym sercem, bo nawet w prostych słowach, nawet w tym, co wydaje się oczywiste, może kryć się szczegół, który wszystko zmieni. A ten, kto milczy, by słuchać, uczy się więcej niż ten, kto mówi, by się popisać. Numer dwa. Taki już jestem. To jedno z najgroźniejszych zdań, jakich inteligentny człowiek unika, bo za nim niemal zawsze kryje się próba usprawiedliwienia zachowań, które powinny się zmienić. Gdy ktoś mówi „taki już jestem”, w rzeczywistości mówi „nie chcę się zmieniać, nie chcę się rozwijać, pogodziłem się z tym, jaki jestem”. W mądrości Zen uczymy się, że wszystko w życiu jest w ciągłej przemianie. Woda, która dziś płynie w rzece, nie jest tą samą, co wczoraj. Wiatr, który teraz wieje, za chwilę będzie inny. Tak samo i my możemy, a nawet powinniśmy się zmieniać. Powiedzenie „taki już jestem” może brzmieć jak wyraz tożsamości, ale często jest blokadą przed rozwojem. Tak mówi dumny, który nie chce spojrzeć na własne błędy.
Tak mówi niecierpliwy, który nie chce nauczyć się spokoju. Tak mówi agresywny, który odmawia poznania mocy łagodności. Pewnego razu mężczyzna imieniem Tomasz poszedł do starego mistrza Harukiego, bo wszyscy wokół narzekali na jego wybuchowy charakter. Krzyczał o byle co, nie potrafił słuchać, nie przerywając i ciągle powtarzał: taki już jestem, jestem szczery, mówię co myślę, choćby bolało. Mistrz wysłuchał go uważnie. Potem zaprowadził go do małego ogrodu i pokazał różany krzew. Była tam piękna róża, ale pełna kolców. Mistrz powiedział: widzisz tę różę? Jest piękna, ale jeśli ktoś spróbuje jej dotknąć, zrani się. Co ona daje? Piękno czy ból? Tomasz pomyślał i odparł: daje jedno i drugie. Piękno tym, którzy podziwiają z daleka, ból tym, którzy się zbliżą. Na to mistrz odrzekł: tak właśnie jest z człowiekiem, który upiera się przy taki już jestem. Trwa w swoich kolcach, nie rozumiejąc, że prawdziwe piękno polega na tym, by wiedzieć, kiedy trzeba się zmienić. Inteligentni ludzie rozumieją, że samoświadomość to nie wymówka, by tkwić w błędach, lecz szansa, by się udoskonalić, by stać się lepszym dla siebie i innych. Rozwój wymaga odwagi, by kwestionować stare nawyki i pokory, by zrezygnować z tego, co już nam nie służy. Unikaj mówienia „taki już jestem”. Zamiast tego zapytaj siebie, czy mogę być dziś choć odrobinę lepszy niż wczoraj? Numer trzy. To nigdy się nie uda. To zdanie jest jak zamknięte drzwi w ciemności. Nie tylko zdradza pesymizm, ale też odbiera wszelką nadzieję i możliwość zmiany. Kto powtarza to nigdy się nie uda, powoli buduje niewidzialne więzienie wokół własnego umysłu, a co najgorsze, często zanim jeszcze spróbuje. Prawdziwie inteligentna osoba nigdy nie mówi tego z łatwością, bo wie, że każda sytuacja niesie w sobie szansę, nawet ta najtrudniejsza, nawet ta pozornie niemożliwa. W mądrości Zen istnieje zasada zwana Shoshin, czyli umysł początkującego. To gotowość, by patrzeć na wszystko tak, jakby to było pierwszy raz, z ciekawością i otwartym sercem. Kiedy mówisz, że coś nigdy się nie uda, porzucasz ten stan i żyjesz tak, jakbyś już przegrał, zanim zacząłeś. Pewnego razu mężczyzna imieniem Piotr odziedziczył mały, suchy i kamienisty kawałek ziemi. Wszyscy we wsi mówili, że tam nic nie urośnie, że to niemożliwe, by cokolwiek posadzić. Ale Piotr miał coś rzadkiego, cichą wiarę połączoną z praktyczną inteligencją. Nie powtarzał, że to niemożliwe. Przeciwnie, mówił, nie wiem, czy się uda, ale wiem, że jeszcze nie spróbowałem wszystkiego. Z czasem badał glebę, wprowadzał małe zmiany, testował różne nasiona, stosował proste techniki zatrzymywania wody I pracował cierpliwie. Po dwóch latach jego sucha ziemia zakwitła, dała pożywienie, cień i życie. Ta ziemia, o której mówiono, że nigdy się nie uda, dziś jest ogrodem, który karmi wiele rodzin. Różnica między tym, kto coś osiąga, a tym, kto się poddaje, często tkwi w tym, w co wierzy na początku. Inteligentni ludzie to nie ci, którzy zawsze mają rację, lecz ci, którzy nie stawiają granic tam, gdzie nie ma jeszcze pewności. Mówią, spróbuję inaczej, jeszcze coś można zrobić, albo po prostu nie wiem, ale chcę się dowiedzieć. Jeśli masz zwyczaj mówić, to nigdy się nie uda, zacznij zauważać, ile szans pochowałeś pod tymi słowami, bo świat ciągle się zmienia, a to, co dziś wydaje się niemożliwe, jutro może zakwitnąć, jeśli tylko odważysz się posiać ziarno. Numer cztery. To nie moja wina. Niewiele zdań mówi o człowieku tak wiele jak to. Kiedy ktoś mówi, to nie moja wina, najczęściej próbuje się chronić, ale w większości przypadków po prostu ucieka od odpowiedzialności. To instynktowna reakcja obronna. Strach przed tym, by nie wyglądać na słabego, by nie przyznać się do błędu, by nie stanąć twarzą w twarz z konsekwencjami. Ale w rzeczywistości to zdanie ujawnia znacznie większą słabość, niezdolność do dojrzewania. W mądrości Zen odpowiedzialność postrzegana jest jako droga rozwoju. Nie chodzi o to, by obwiniać się za wszystko, lecz by rozpoznać, gdzie można się czegoś nauczyć, poprawić, działać z większą świadomością. Prawdziwie inteligentny człowiek wie, że przyjęcie odpowiedzialności nie umniejsza jego wartości. Wręcz przeciwnie, powiększa jego wewnętrzną siłę. Pewnego razu kobieta imieniem Helena pracowała jako koordynatorka w małej szkole. Pewnego dnia wydarzył się poważny problem z materiałami dla uczniów. Nastąpiły opóźnienia w dostawach, błędy w organizacji, a rodzice zaczęli się skarżyć. Nauczyciele zaczęli zrzucać winę jedni na drugich, próbując uniknąć odpowiedzialności. Atmosfera zrobiła się napięta. Kiedy wezwano Helenę, wszyscy spodziewali się, że zachowa się jak reszta, że poszuka winnych. Ale ona powiedziała tylko: odpowiadam za ten zespół, więc odpowiedzialność jest moja i to ja to naprawię. Nikt się tego nie spodziewał. I właśnie dlatego zdobyła natychmiastowy szacunek. Nie dlatego, że była doskonała, ale dlatego, że miała odwagę wziąć odpowiedzialność. Nie użyła winy jako tarczy.
Użyła odpowiedzialności jako mostu. W mądrości Zen uczymy się, że gdy bierzesz odpowiedzialność, odzyskujesz moc zmiany. Kto obwinia innych, oddaje swoją siłę na zewnątrz, ale kto przyznaje się do swojej części, choćby najmniejszej, odzyskuje kontrolę nad własnym życiem. Powiedzenie „to nie moja wina” może przynieść chwilową ulgę, ale na dłuższą metę zatrzymuje cię w miejscu. Zamiast tego spróbuj zapytać, co mogłem zrobić inaczej, albo jak mogę to teraz naprawić. To właśnie takie pytania budują prawdziwą inteligencję emocjonalną. Nie wpadaj w pułapkę zaprzeczania. Odpowiedzialność jest cnotą silnych i jednym z najwyższych dowodów inteligencji. Numer pięć. U mnie wszystko albo nic. To zdanie wydaje się pełne siły, ale w rzeczywistości zdradza sztywność, dumę i ograniczone postrzeganie życia. Kiedy ktoś mówi u mnie wszystko albo nic, oznacza to, że nie potrafi znaleźć równowagi, rozmawiać ani dostosować się. Jakby chciał powiedzieć, albo świat wpasuje się idealnie w moje oczekiwania, albo odrzucam wszystko. Ale życie tak nie działa. Życie pełne jest odcieni, półśrodków, chwil, które wymagają elastyczności i cierpliwości. Prawdziwie inteligentna osoba rozumie, że umiejętność ustąpienia to nie słabość, to mądrość. Że umiejętność czekania jest tak samo ważna jak umiejętność działania. W mądrości Zen wszystko jest ruchem, przepływem, przemianą. Woda nie walczy z kamieniem, omija go, czeka. I z czasem kształtuje nawet to, co wydawało się niezmienne. Postawa wszystko albo nic jest przeciwieństwem tej mądrości. To sztywność, która łamie, to duma, która izoluje, to pośpiech, który niszczy. Był młody człowiek imieniem Andrzej, znany ze swojej stanowczości, ale jego stanowczość była w rzeczywistości nieelastycznością. Mówił, taki jestem, albo po mojemu, albo wcale. Stracił przyjaciół, możliwości zawodowe, oddalił rodzinę, zawsze w imię konsekwencji, ale w rzeczywistości z dumy. Pewnego dnia, gdy miał już sześćdziesiąt lat, jego syn, który od dawna go nie odwiedzał, zostawił krótką wiadomość. Tato, tyle razy próbowałem się do ciebie zbliżyć, ale u ciebie zawsze wszystko albo nic. Więc wybrałem nic. Te słowa zabolały jak pęknięte lustro i wtedy zrozumiał, życie wymaga więcej mostów niż murów, więcej słuchania niż narzucania. Inteligentni ludzie potrafią negocjować, czekać, przekształcać. Wiedzą, że nie wszystko musi być skrajne.
Często to właśnie w równowadze kryje się prawdziwa siła. Jeśli masz zwyczaj mówić u mnie wszystko albo nic, być może, nie zdając sobie z tego sprawy, mówisz nie potrafię rozmawiać, albo gorzej, wolę stracić wszystko, niż trochę się dostosować. A to nie jest mądrość, to sztywność, która unieruchamia. Zastąp to zdanie czymś łagodniejszym, na przykład znajdźmy rozwiązanie dobre dla nas obu, albo chcę lepiej zrozumieć. Bo w końcu dobre życie nie polega na wygrywaniu. Polega na wspólnym budowaniu. Numer sześć. Jestem lepszy od nich. To zdanie, choć czasem wypowiedziane żartem, niesie w sobie bardzo niebezpieczne ziarno, niszczące porównanie. Kiedy ktoś mówi jestem lepszy od nich, ujawnia nie tylko arogancję, ale też głęboki brak pewności siebie ukryty pod maską wyższości. A to, według mądrości Zen, jest wyraźnym znakiem braku równowagi wewnętrznej. W istocie prawdziwie inteligentna osoba nie musi się porównywać. Rozumie, że każdy człowiek przechodzi inną historię, z unikalnymi lekcjami, wyzwaniami, bliznami i drogą, której nie da się zmierzyć tą samą miarą. Porównywanie się z innymi, by poczuć się lepszym, to jak wchodzenie na tron zrobiony z piasku, kruchy, niestabilny, gotowy się zawalić. Mędrzec Zen Ryokan został kiedyś zaproszony na debatę filozoficzną z innymi mnichami. Wszyscy zebrali się w sali, a podczas gdy reszta dyskutowała, próbując błyszczeć elokwencją i imponować trudnymi słowami, Ryokan milczał. Jeden z mnichów, zirytowany, zapytał: Mistrzu Ryokan, dlaczego pan nic nie mówi? Nie chce pan pokazać, że jest mądrzejszy od nas? Ryokan tylko się uśmiechnął i odpowiedział: Nie jestem mądrzejszy, tylko bardziej cichy. Ta odpowiedź zabrzmiała w sali jak cichy grzmot, bo pokazała, że prawdziwa mądrość nie musi się ścigać. Ona po prostu jest. Człowiek, który ciągle mówi jestem lepszy od nich, patrzy nieustannie na zewnątrz, szukając uznania, karmiąc ego. Ale ten, kto naprawdę jest inteligentny, kieruje wzrok do wewnątrz i tam znajduje spokój. Nie musi nikogo pokonywać ani niczego udowadniać. Poza tym takie porównania rodzą osąd, a tam, gdzie jest ciągły osąd, pojawia się samotność. Ludzie odsuwają się od tych, którzy nieustannie mierzą innych. Bo jeśli dziś uważasz się za lepszego od kogoś, jutro możesz tą samą miarą ocenić tych, którzy cię kochają.
Inteligencja to uznanie wartości każdego człowieka bez potrzeby stawiania się ponad nim. To świadomość, że twoje światło nie gasi światła innych, że wszyscy się uczymy i nikt nie jest ponad lekcją. Unikaj słów „jestem lepszy od nich”. Zamiast tego pomyśl „uczę się jak wszyscy inni”. To pokora, która podtrzymuje prawdziwą wielkość. Numer siedem. Nikogo nie potrzebuję. To zdanie może brzmieć jak siła, ale w rzeczywistości skrywa ból, zranioną dumę, nieufność, a czasem coś gorszego, próbę ochrony przed strachem, przed zależnością, odrzuceniem lub rozczarowaniem. Kiedy ktoś mówi „nikogo nie potrzebuję”, w istocie mówi „za bardzo cierpiałem, by znów zaufać”. Ale prawda jest taka, że wszyscy potrzebujemy siebie nawzajem. Jesteśmy istotami relacyjnymi. Od pierwszego dnia życia potrzebujemy ramion, wysłuchania, towarzystwa. Zaprzeczanie temu to jak zaprzeczanie samej naturze, a naprawdę inteligentna osoba uznaje tę potrzebę, nie z powodu słabości, ale z mądrości. W filozofii Zen współzależność to zasada podstawowa. Nic nie istnieje samo. Żadne drzewo nie rośnie bez ziemi, wody i słońca. Żaden kwiat nie rozkwita bez wiatru. Nawet najbardziej samotny mnich potrzebuje istnienia innych, natury, pożywienia, dobroci tych, którzy żyją wokół. Pojęcie całkowitej niezależności to iluzja ego, które boi się otworzyć na wrażliwość. Była starsza kobieta imieniem Elżbieta, wdowa od wielu lat. Mieszkała sama, mówiła wszystkim, że nikogo nie potrzebuje. Robiła wszystko sama. Ale to była twarda samotność, którą ukrywała uporem. Pewnego dnia poślizgnęła się w ogrodzie i skręciła kostkę. Nie mogła wstać. Siedziała tam godzinami, dopóki sąsiadka nie zauważyła jej nieobecności i nie przyszła jej szukać. Kiedy ją uratowano, Elżbieta płakała. Nie z bólu po upadku, lecz dlatego, że w głębi duszy miała dość udawania, że wystarczy samej sobie. Od tego dnia zaczęła przyjmować pomoc i powoli zrozumiała, że przyjęcie troski nie jest oznaką słabości, lecz człowieczeństwa. Powiedzenie „nikogo nie potrzebuję” zamyka drzwi, buduje mury i rodzi cichą izolację. Inteligentni ludzie uczą się, że pozwolenie sobie na otrzymanie pomocy jest tak samo szlachetne, jak jej udzielanie, że przyjęcie wyciągniętej dłoni to także akt odwagi. Nie mów tego pochopnie, uznaj, wszyscy naprawdę siebie potrzebujemy. Czasem po to, by unieść ciężar, czasem po to, by po prostu posiedzieć w ciszy, czasem tylko po to, by wiedzieć, że nie jesteśmy sami na świecie. Zastąp to zdanie czymś prawdziwszym. Dziś chcę spróbować sam, ale wiem, że mogę na kogoś liczyć. To jest równowaga. To jest inteligencja emocjonalna.
A teraz, jeśli dotrwałeś ze mną do końca, napisz w komentarzu „Kocham mądrość”. Nie zapomnij zasubskrybować kanału i zostawić polubienia. A jeśli chcesz usłyszeć więcej takich nauk, zostawiłem tu na ekranie film, który z pewnością ci się spodoba. Kliknij i zobaczymy się po drugiej stronie. Do zobaczenia następnym razem.